Skoro tutaj jesteś, to pewnie się zastanawiasz, jak długo przeżyłbyś na Madagaskarze. Może to byłby tydzień, miesiąc, a może byś spakował walizki tego samego dnia. W tym filmie przedstawię plusy i minusy czwartej największej wyspy świata. Od kilkunastu lat mieszkam na Madagaskarze, jeszcze nie zwariowałem. Mało tego, zaczyna mi się tu podobać coraz bardziej. Chcesz się dowiedzieć dlaczego? Czy ty mógłbyś tu zamieszkać? Po tym filmie wiele się rozjaśni. Będę zadawał pytania, a ty sobie odpowiesz, czy Madagaskar jest dla ciebie. Zaczniemy od minusów. Jak je przetrwasz i dojdziesz do plusów, to może będziesz chciał nawet tutaj zamieszkać. Lubisz porządek? Daj sobie spokój. Madagaskar nie jest dla ciebie. Takiego chaosu i syfu na ulicach nigdzie nie widziałeś. Uwierz mi. Należy pamiętać, że Madagaskar jest jednym z najbiedniejszych krajów świata. To się często zmienia. Teraz chyba jest na piątym miejscu najbiedniejszych krajów, ale był taki moment, że plasowali się na czwartym. I wtedy pomyślałem, że oni chyba chcą zająć pierwsze miejsce. No i w końcu byliby w czymś najlepsi. Większość społeczeństwa jest biedna, klasy średniej raczej nie ma. Przepaść między bogatymi a biednymi jest ogromna. Na szczęście tylko w dużych miastach można spotkać się z powszechnym żebractwem. Na wioskach raczej to się nie zdarza. Ludzie są trochę, trochę inni. Jak kiedyś przyjedziecie, to przypadkiem nie rozdawajcie im pieniędzy. Oni wybrali taki styl życia i uczą tego swoich dzieci. Powstaje wtedy wyuczona bezradność, a chyba nie tego chcemy uczyć miejscowych, prawda? Są organizacje, które pomagają takim ludziom w sposób inteligentny, więc jeżeli chcecie pomóc, to lepiej wesprzeć jakąś zaufaną fundację. Estetyka domów, powiedziałbym, oryginalna. Można wybudować sobie co się chce, jak się chce, jest duża wolność i swoboda w tej kwestii. Zawody takie jak urbanista, architekt czy konserwator zabytków raczej nie istnieją na Madagaskarze. Drogi są w stanie strasznym, jeżeli nie powiedzieć krytycznym. Jeżeli kiedykolwiek narzekałeś na drogę dojazdową do siebie do domów, bo dziurawa albo jakaś tam, zapraszam na dwutygodniową wycieczkę busem po Madagaskarze. Po powrocie do Polski ucałujesz ten kawałek asfaltu przed swoim domem. Wkurzałeś się kiedyś, bo nie było prądu przez pół godziny? No to na Madagaskarze tego prądu nie ma często. Na wakacje możesz przyjechać, bo większość hoteli ma generatory czy baterie słoneczne, więc ten prąd tam jest. Jeżeli chciałbyś natomiast tu zamieszkać, musisz się liczyć z tym, że wyłączą ci prąd kilka razy w tygodniu. Można się do tego przyzwyczaić. No, zapalam sobie świecę, włączam sobie jakąś relaksacyjną muzyczkę i jest całkiem fajny klimacik. Gorzej kuźwa jak piekę karkówkę w piekarniku na kolację.
Po godzinie czy po dwóch, no, włączą ten prąd i mogę skończyć przygotowanie jedzenia. No, taka karkówka wyczekana smakuje czasem nawet lepiej. Madagaskar uczy wielu rzeczy, a jedną z pierwszych, którą warto opanować, to jest cierpliwość. Denerwujesz się, kiedy czekasz z numerkiem w ręku ponad 30 minut? W urzędach polskich jest biurokracja, ale na Madagaskarze to jest biurokracja do kwadratu pomnożona razy 2. Dowód rejestracyjny motoru załatwiałem przez 2 lata. Postanowiłem pójść drogą oficjalną. Człowiek, od którego kupiłem motor, oficjalnie nie był właścicielem, tylko sklep, w którym kupił. W sklepie okazało się, że odkupili motor od prywatnej osoby, od Chińczyka. Potrzebowałem zdjęcia jego dowodu, aby zarejestrować motor. Trochę to trwało, bo nie mieszkał na Madagaskarze, no ale w końcu udało się zdobyć tą fotokopię. Później były potrzebne moje dokumenty, paszport, wiza, karta rezydenta, adres zameldowania. Wszystko musiało być potwierdzone pieczątką od dzielnicowego, że kopia zgadza się z oryginałem. Później przegląd, dowód sprzedaży, 4 kopie wszystkich dokumentów i mogłem złożyć dokumenty. Urzędnik przejrzał, przystawił pieczątkę, no i kazał mi pójść do innego biura, które znajdowało się na drugim końcu miasta. Po uiszczeniu opłaty dostałem karteczkę z numerem sprawy i informację, że potrwa to od 3 do 6 miesięcy. Po kilku miesiącach przyszedł do mnie na masaż jeden z wysokich urzędników z Madagaskaru. Bardzo mu pomogłem, więc na koniec zapytał, czy on może mi jakoś pomóc, czy nie potrzebuje. Ja mówię, no, czy znasz kogoś w biurze, gdzie wystawiają dowody rejestracyjne? On się uśmiechnął i powiedział, że dyrektor to jego dobry przyjaciel. Zadzwonił i na drugi dzień miałem dokumenty. Na Madagaskarze jest ważne budowanie relacji. Dzięki temu naprawdę można dużo uzyskać. Lubisz polskie jedzenie? Nie wszystko da się kupić na Madagaskarze. Ludzie często mnie pytają, czego najbardziej mi brakuje. No odpowiedź jest zawsze jedna i ta sama, śledzi. Niektórych produktów no nie ma, śledzi na przykład, nie ma wcale. Inne da się kupić, ale w porównaniu z cenami na przykład polskimi, no są bardzo drogie. Na szczęście nie mam jakichś ulubionych takich produktów, za którymi tęsknię, no oprócz tych śledzi. Sam gotuję, więc kupuję jedzenie na lokalnym bazarku, gdzie owoce i warzywa są zawsze świeże. Przeważnie z małych lokalnych ogródków, niczym nie pryskane, podobnie jak mięso, ryby, wszystko jest naprawdę świeże. Najdroższe na Madagaskarze są sprzęty, takie jak komputery, telefony, telewizory.
Wszystko jest 2, a nawet 3 razy droższe. Podobnie skutery, motory czy samochody. Wszystko jest z importu, gdzie cła nakładane przez Madagaskar są naprawdę wysokie. Jeżeli chcesz jeździć samochodem czy motorem, musisz zapłacić. Internet i połączenia telefoniczne jedne z najdroższych na świecie. Madagaskar plasuje się na 14. miejscu pod tym względem. Na przykład za 100 giga internetu trzeba zapłacić około 180 zł. To jest tyle, co średnio zarabia nauczyciel na wiosce. Masz problemy zdrowotne? Wszystkie szpitale na Madagaskarze są płatne. W większych miastach pomoc medyczna nie jest najgorsza. Oczywiście wszystko kosztuje, a im klinika lepiej wyposażona, tym droższa. No, po prostu lepiej nie chorować lub dobrze mieć dobre ubezpieczenie. Wtedy można polecieć na pobliską wyspę francuską, La Réunion, no i wtedy można się leczyć w warunkach takich europejskich. No, najlepiej nie chorować. To raczej wszystko, jeżeli chodzi o minusy. No, jest jeszcze jedna taka mała rzecz, która mnie trochę denerwuje, kiedy wszyscy wołają do ciebie waza, waza, waza. Waza to znaczy obcokrajowiec albo biały. Kiedyś mnie to bardziej denerwowało. Myślałem, że to jest taka forma, nie wiem, rasizmu, ale czasem zrozumiałem, że to raczej zaciekawienie, ponieważ relatywnie mało jest mało turystów na Madagaskarze. Są wioski, które odwiedzałem, gdzie ludzie powiedzieli, że pierwszy raz widzą białego człowieka. Albo takie inne wioski, gdzie mówili, a kiedyś przejeżdżał taki, z daleka widzieliśmy, a tutaj jesteś tak blisko i możemy z tobą porozmawiać. Dzieci wtedy też łapią za ręce. No do tego waza można się przyzwyczaić, chociaż często ich edukuję, rozmawiam z nimi, rozmawiam po malgasku i wtedy stwierdzają, okej, nie jesteś taki zwykły waza, jesteś wazagasi, czyli taki bardziej nasz, no ale jednak ciągle waza. No Madagaskar ma w moim odczuciu więcej plusów niż minusów. No to może powiedzmy o plusach. Lubisz naturę, lemurki, ptaszki, żabki, rybki, a zwłaszcza te endemiczne, rzadko spotykane w ogóle na świecie? Na Madagaskarze oszalejesz. Jest tego ogrom. Tu można spotkać najmniejszego na świecie żyjącego kameleona. Jest on wielkości paznokcia, ale też największego, dorastającego, nie wiem, do 70 centymetrów. Madagaskar oczywiście słynie z baobabów. Kojarzycie te grube drzewa, co mały książę bał się, że mu planetę rozsadzą. Na całym świecie jest 8 gatunków baobabów, z czego 6 występuje tylko na Madagaskarze.
No i chyba dlatego Morondava i ta słynna Aleja Baobabów jest tak popularna. Ale uwierz mi, znam dużo ciekawsze miejsca, gdzie są lasy baobabów. Podoba mi się na Madagaskarze, że mogę podróżować, odkrywać nowe dzikie miejsca, zmieniać klimat w obrębie jednego kraju, ponieważ tutaj mamy cztery strefy klimatyczne. Wyżyna centralna, czyli tutaj, gdzie mieszkam, stolica Madagaskaru, samo centrum wyspy. Jest położona na wysokości 1450 metrów nad poziomem morza. Klimat jest tutaj umiarkowany, tropikalny. Jest dużo chłodniej niż na wybrzeżu i jest większa różnica pomiędzy dniem a nocą. Wschodnie wybrzeże Madagaskaru to jest otwarty Ocean Indyjski. Wybrzeże oddzielone od reszty wyspy wysokimi górami. Fronty z nad oceanu sprawiają, że panuje tam klimat równikowy monsumowy. Bardzo wilgotny, gorący, z częstymi deszczami, nawet przez cały rok. Przez to roślinność jest bardzo bujna i występują tam lasy deszczowe. Południowa część wyspy i południowy zachód, tam gdzie jest Aleja Baobabów, klimat półpustynny, suchy, bardzo gorąco i sucho. Są miejsca, w których miesiącami nie spadła kropla deszczu. No w tej części ludzie mają największy problem z wodą i wiele organizacji tam pomaga. Północ Madagaskaru to klimat równikowy z typowym podziałem na porę deszczową i suchą. Chyba najbardziej popularne miejsce dla polskich turystów, słynna Nosy Be. Bywa gorąco, nie jest tak sucho jak na zachodnim wybrzeżu, ale też nie jest tak deszczowo jak na wschodnim. I pogoda jest taka bardziej przewidywalna, można to sobie zaplanować. Lubię różnorodność, a tu wystarczy kilka godzin i dosłownie jesteś w innej strefie klimatycznej. Lubisz ludzi? To idealne miejsce dla Ciebie. Bardzo przyjaźni, ciekawscy, pozytywnie nastawieni. Jak się dowiedzą, że nie jesteś Francuzem, dostajesz od razu punkty na start. A jak jeszcze powiesz kilka słów w ich języku, Mbola tsara, Manaona, jakoś się przywitać, to już jesteś kolegą. Na Madagaskarze jest 18 grup etnicznych, plemion i bardzo się od siebie różnią wyglądem i językiem. Chociaż jest to jeden oficjalny język, każda grupa ma swój unikatowy. Inaczej też wyglądają Malgasze z centrum, bardziej przypominają Indonezyjczyków, takich Indian, coś takiego. Natomiast ci z wybrzeża bardziej są afrykańscy, chociaż to wszystko jest jeszcze mocno wymieszane z domieszką Francuzów, którzy też mieli tutaj kolonie. Ten miks Kulturowy sprawia, że mają bardzo ciekawą urodę. Lubią pić alkohol, myślę, że na równi z Polakami. Ich lokalny trunek to rum lub własnej roboty bimber, tak zwana toka gasi, robiony z trzciny cukrowej. Też może nieźle kopnąć, zwłaszcza że to ma przeważnie 50 plus. Uwielbiają tańczyć, śpiewać, bawić się, więc jak lubisz dobrą zabawę, to szybko się tutaj odnajdziesz. Lubicie owoce tropikalne, owoce morza, jakieś nowe, inne smaki? Trafiacie do raju. Owoce tropikalne niesamowite. Papaja, marakuja, mango, banany, ananasy, liczi oraz takie, o których pewnie nawet nie słyszeliście, jeżeli nie byliście nigdy w tropiku. Na przykład finesse. No, po angielsku się mówi jackfruit, który smakuje jak owocowa guma Orbit, no ale trzeba na niego uważać, bo rośnie wysoko na drzewach, a jest wielkości dużego arbuza. Nieraz słyszałem o takich wypadkach, gdzie ten owoc spadł na człowieka, no i niedobrze się to skończyło. Ciekawie smakują też owoce baobabu. Mają taki suchy miąższ, trochę jak mleko w proszku, o smaku takim kwaśno-słodkawym. Ten owoc ma dużo witaminy C i wapnia. Kolejny ciekawy owoc to korsol. Po polsku mówi się na to flaszowiec. Taki zielony owoc z miękkimi kolcami na skórce. W środku biały miąższ konsystencji kisielu. Słodki, lekko kwaskowaty. Słyszałem, że niektóre związki w tym owocu mogą hamować wzrost komórek rakowych. Mango czy bananów jest wiele rodzajów, odmian. Są takie małe bananki wielkości palca, ale są też takie większe po 40-50 centymetrów, których nie je się na surowo, tylko gotuje lub smaży. Nazywają je katakata lahi, czyli banan męski. Adekwatna nazwa. Nie mógłbym pominąć awokado, bo to moje ulubione owoce. Są ogromne i przepyszne i przede wszystkim tanie. Zresztą jak większość owoców, no za awokado na przykład trzeba zapłacić kilka groszy, a za kilogram bananów niecałą złotówkę. Ja bardzo lubię owoce morza, więc kiedy jestem na wybrzeżu, objadam się krewetkami, ośmiornicami, langustami oraz różnymi rybami. Kiedyś w Polsce odwiedził mnie kolega z Madagaskaru, no i tak z ciekawości poszliśmy do oceanarium w Gdyni. A on stał za tymi szybami i pokazywał palcem na te kolorowe ryby i mówił, jak smakują i w jaki sposób można je przyrządzić. Całkowicie inna perspektywa. Bardzo lubię też ostrygi, no a najlepsze ostrygi na świecie są w Fort Dauphin, na południu Madagaskaru, tutaj na samym dole. Jeżeli jesteście oszczędni, to tutaj można naprawdę dobrze żyć.
Jeżeli nie przeszkadza Ci, że raz na jakiś czas wyłączą Ci prąd lub wodę, to wynajem domu z ogrodem to koszt około 300 do 500 euro na miesiąc. Jeżeli jesteś wymagający i chcesz ochronę, basen, sprzątaczkę, kierowcę, to ceny zaczynają się od 1500 euro. Mi jest trochę łatwiej, bo mówię po malgasku też, więc też łatwiej było znaleźć dom za naprawdę dobrą cenę. Za dobrą cenę też mogę wynająć ogrodnika, panią, która posprząta dom, wypierze. Usługi na Madagaskarze są bardzo tanie. Na przykład fryzjer to koszt około 2 do 5 zł. No ja chodzę do tego droższego za 5 zł, bo lepiej obcinają włosy białe. Restauracje są bardzo tanie. Nawet w tych najdroższych można kupić obiad dwudaniowy z deserem za mniej niż 50 zł. W restauracji przeciętnej to 10 zł na przykład za steka z frytkami. Stać mnie na to, aby codziennie jeść w restauracji, ale tego nie robię nie ze względów finansowych, ale dlatego, że lubię gotować. Jak kupię sobie takiego porządnego steka, gdzie kilogram najlepszej wołowiny z zebu kosztuje 20 zł, to nikt mi go tak dobrze nie przyrządzi jak ja sam. Lubisz spokojny styl życia bez pośpiechu? Spodobałoby Ci się tutaj. Jeżeli myślisz, że Hiszpanie czy Włosi są wyluzowani, to nie znasz motta życiowego Malagaszy. Mora, mora, czyli spokojnie, powoli. Po co robić coś dziś? Zrób to pojutrze, będziesz miał 2 dni wolnego. I to się udziela, nie? Na początku szalałem, biegałem, jeszcze tyle rzeczy do zrobienia. Ale znajomi Malgasze często mi powtarzali: Dominik, mora, mora, kolego. Uczysz się tego i ta energia mora, mora zaczyna cię tak powoli opanowywać. Zaczynasz żyć i doceniać to życie. No a mamy tylko jedno, nie? Czy ja naprawdę muszę tak biec? Zaczynasz sobie zadawać takie filozoficzne pytania. Po co ten cały pęd? Dokąd oni wszyscy tak biegną? Na przykład w tym metro warszawskim i się denerwują, że wagoniki im spierdoliły. Przecież za 2 minuty przyjedzie następny. Ludzie. Założyłem tutaj jednoosobową działalność gospodarczą. Umówiłem się z panią z Urzędu Skarbowego na wizytę. Miałem przygotowane wszystkie dokumenty, położyłem miłej pani na biurko, ona przejrzała te dokumenty i mówi: o, widzę, że jesteś fizjoterapeutą. No tak wpisałem w tych dokumentach, no bo nie ma takiego zawodu jak chiropraktyk czy terapeuta manualny.
Zresztą jak jeszcze pracowałem w Polsce, to też nie było. PKD miałem takie samo jak wróżki, różdżkarze i bioenergoterapeuci. No nieważne. Pani mówi, że ma duży problem w odcinku szyjnym, więc jej tłumaczę, gdzie jest mój gabinet i tak dalej. Ona, nie, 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 a nie mógłbyś tego zrobić tutaj, teraz? No mogę, nie? Pani dyrektor oddziału skarbówki wstała, zamknęła drzwi. To nic, że tam przed gabinetem czeka 8 osób. Po krótkim rozmasowaniu kazałem jej się skłonić, schyliła głowę i strzeliłem jej z szyi, nastawiłem jej kręgi, tam gdzie była ta blokada. Była zachwycona. Zaczęła mi opowiadać, ilu to ona już specjalistów nie odwiedziła. A ja jednym ruchem uwolniłem jej od bólu, który nosiła od miesięcy. No, wróciliśmy do moich dokumentów, zaczęła obliczać i mówi, że tutaj jest deklaracja podatkowa. No to ja deklaruję, że nie zarabiam mało i nie zarabiam dużo. I tyle poproszę wpisać. Pani zasugerowała kwotę, wpisała ją, obliczyła podatek roczny, mniejszy niż miesięczne moje podatki, które płaciłem, jak byłem w Polsce. Ja bardzo lubię ten kraj, naprawdę. Czy czuliście się kiedyś naprawdę wolni? Tu można doświadczyć prawdziwej wolności. To jest niesamowite. Nie jako chwilowe, przelotne uczucie, ale coś, co nosisz w sobie cały czas. Jest duża tolerancja. Ludzie nie przejmują się pierdołami typu, że pan za blisko stoi. Tak było ostatnio w Warszawie w windzie, pani zwróciła mi uwagę, że za blisko stoję. Ludzie, co się dzieje? Po co te podziały? Ktoś jest lepszy, gorszy. Wszyscy jesteśmy ludźmi i żyjmy jak ludzie. Tutaj można praktycznie załatwić każdą sprawę. Z każdym można się dogadać. Czasem mam wrażenie, że oni naprawdę żyją i że są wolni. Jest prawo, są zasady, ale one są dla ludzi, a nie odwrotnie. Nie chcę za bardzo krytykować Polski czy Europy, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Te dziwne jakieś zakazy, nakazy, które mają prowadzić, no do czego? Do czego to ma prowadzić? Czy Madagaskar jest dla ciebie? No nie wiem, dajcie znać w komentarzach. Podobał Wam się film? Zapraszam na kanał po inne treści, może trochę takie dziwne, no ale co tam, sami zobaczcie, ocencie. I pamiętajcie, bądźcie sobą. Pojebanych też lubią. No a tutaj macie taki filmik, jak zajebali mi telefon na Madagaskarze oczywiście. Dobra.